Uwaga! Powstały materiał nie ma na celu pokazania naszej zajebistości. Jeśli nie czujesz się na siłach, zrezygnuj z dalszego oglądania. Jeśli są z tobą rodzice, wyproś ich za drzwi. Jeśli jest z tobą starsza siostra, możesz poprosić ją o zrobienie kanapki z szynką. Zrelaksuj się. Wyłącz światło. Zamknij okno. Zarygluj drzwi. Podkręć kolumny. Zaczynamy.
You're already dead.
Teraz działa. Ło. Ło. Ale może teraz będą dobrze działać. Nie. Gdzie lecimy?
A gdzie chcesz tam, mistrzyniu?
Um, co? Zróbmy może tą flagę tu.
Battle Royale.
Mam tu kontrakt zwiad.
Pierwsze lepsze.
Unikać kontaktu z gazem.
Dobra.
Przebić się do bezpiecznej strefy.
O ja.
No problemo.
No nie pogram, kurde no.
Mamy cele, do roboty.
Nie wiem, czy leciało koło mnie, czy nie?
Misja zaktualizowana. Przejąć tę pozycję.
Lecę w arenach, no to nie wiem, nie, nie słyszałem chyba nic, nie wiem.
Ustawiam punkt zborny.
Nie pierdolę, no.
Tak? Ej. Ej, tu?
Rusza się!
Nie, tu chyba nikt nie przyleciał w tym miejscu. No dobra, Stasiowi chyba słuchawki padły.
Siema Mat. Wiesz co, nie wiem, no raz działają, raz nie działają.
Domyślam się. Nic nie mówi.
Kurde, nie wiem, Mat.
Teraz, Stasiu, mam amunicję? No, no, widziałem ten.
Chuj.
Rzucam.
No, no.
Koniec z rozkazami.
E, coś, coś padają słuchawki, bo ja wiem, ja się domyślam, nie? Że jak zaznaczasz, nie mówisz, to wiem, że ten, nie?
O, ja.
Wiem, że słuchawki masz wyłączone.
Amunicja średniego kalibru namierzona.
Ojej. Chciałem sobie z Lemim zagrać, sobie wjechać.
R K M do wzięcia.
Nie wiem, no nie, naprawdę jestem załamany, no.
Mam tu ulepszenie polowe. Bierzcie je!
Kurde blaszka, no. O, ty Mati później grasz?
Cel główny zrealizowany. Dane wywiadowcze zabezpieczone.
Nie wiem, kurde, jestem załamany.
No dziwne, kurde, dziwne to.
Mm, sklepik możemy jakiś zaliczyć.
Się, się wło... No możemy, możemy. E, gdzie mamy? Został za nami mieliśmy, nie? Jeden.
Tak, tak. Mhm.
Tutaj. O.
Handel.
Kurde, szkoda, kurde, no ja pierdzielę, ty. Mi się kurde tak rozwaliły. Ale ja miałem, wiesz co, nie wiem, czy mnie słyszysz teraz?
No tak, słyszę, słyszę. Mhm, tak.
Auto jedzie.
Widzę, widzę.
Auto, auto.
Tak, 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 słyszę, słyszę, no.
E, słyszysz mnie dalej?
Tylko się skupiłem, wiesz?
A, dwa.
No.
E, wiesz co, ja miałem w jednym modelu, miałem Turtle Beach.
Zbliża się do was chmura gazu.
E, nie pamiętam, to, to był chyba ten I, y, X P czterysta, czterysta, cztery tysiące.
No, no.
No to wszystkie takie podobne były te wszystkie linie tych słuchawek.
Mhm.
To wszystko tak samo działało, tylko inaczej, inne, inne, inaczej się nazywały. To miałem coś takiego, że po pewnym czasie przestały się po prostu ładować.
Aha, w ten sposób. Dobra, już biorę pieniążki.
No co? Przestały się po prostu ładować, wiesz?
Mhm.
Nie, nie mogłem, bateria jakby padła, wiesz? Nie mogłem ich włączyć, znaczy włączyć ich nie mogłem.
Mhm.
Jakby były rozładowane wiecznie, wiesz?
Mhm.
Po prostu były do wywalenia.
Sojuszniczy zrzut uzbrojenia w drodze.
Nie wiem, co to się z nimi wtedy stało i po prostu je wywaliłem, nie? Inne mi pękły, albo mi ktoś tam rozwalił.
Mhm. Kurde, ja wczoraj, wiesz co, wczoraj mi wywaliło blue screena w ogóle po formacie i
Jesteśmy w bezpiecznej strefie.
tak, no blue screena i wywaliło mi.
P C T, tak?
I, i jak wstawałem od kompa, szarpłem tak tymi słuchawkami, że ło.
O kurde.
E, no nie wiem, Lemi, co dalej. Lecimy gdzieś na fabrykę, czy jak?
A gdzie zaznaczysz?
Kontrakt
Lecimy.
No zobaczmy.
zlecenie, zgarnijmy je.
Dobra.
Wziąłem tą parę i tą chorą gwoździarkę.
Ja mam farę i mam tym, tym makiem, a ten mak jest kuźwa, nie wiem, ja tym nie potrafię za bardzo grać.
Cold War'a dzisiaj żeśmy trochę popykali z Matim.
Nie? I jak tam się grało?
A D, D M R-ką fajnie się wali tam, wiesz?
Całkiem? Tak.
A, no, tak dla zwałki graliśmy, bo nie było co robić do południa, to żeśmy troszkę pograli.
Tak? Formułę oglądałem, eliminację.
A. W ogóle jak tam obstawianko? Pada coś teraz?
No, przed chwilą, przed chwilą yy, polskich będę operował. Przed chwilą wygrałem sto, czekaj, sto złotych, sto, sto dwa, sto dwadzieścia złotych.
No, to fajnie. Zawsze coś. Na następne for fun, nie?
No ja tak wiesz, ja tam ten, na koszykówkę, tak, tak, na koszykówkę.
Aha.
Ojej, tu mnie dzwoni budzik, dobra. I ja ten, ja, ja w, na koszykówkę obstawiam i to takie, wiesz, głównie takie na live, czyli na przykład jest trzecia, kwarta, czwarta yy, i któraś drużyna tam z handicapem albo bez, nie handicapu, takie, takie gram,
Mhm. Aha.
Cel zlecenia zidentyfikowany.
wiesz, chwilówki, nie? Chwilówki gram.
Rozwal drania.
No,
Yy, nie bawię się w jakieś tam, te, te, na tej piłce nożnej to jak kuźwa gówno tam wygrywam, kurde.
Ustawiam punkt zborny.
Ja tym nie znam za bardzo, stawiam, a to tam trzeba kupę meczy postawić, żeby coś ciekawego wygrać. A tutaj cyk, stawiam, stawiam na przykład
no tak.
Nad nami B S P wroga.
stówkę, wygrywam drugą stówkę. I dosyć łatwo to wchodzi, wiesz?
Mhm. Oni mogą być na tym, na stacji są.
Stacji? Nie, za.
Ja jestem u góry. Tak, w środku chyba są. O kurde, nie. Tak?
Nie, auto wzięli.
Aha. Kurde.
Nie wiem, czy jeden, czy... Kurde, spieprzyli.
No.
Frajerzy.
Tak, uciekli.
Wow! O, z dźwigu!
Tak? Aha.
Na, na dźwigu mamy klienta, ta. A kurna. Dobra, na dźwigu jest jakiś paździerz, wiesz?
Tropi was wroga drużyna.
Nie wiem, czy na pierwszym, czy na drugim.
Na tym tutaj. Na, nie, nie, znaczy na tym, na, czekaj, ci zaznaczę. Ten dźwig jak dla mnie był, tu. Tu, tu, ten, o, tam, o.
Aha, dobra.
Znajdę ciebie, ciebie.
Jak dla mnie to był ten dźwig.
Helkę wziął.
Chyba nie nasz cel wziął helkę. A nie, nasz cel. To kumpla wziął, kuźwa, sam nie wiem teraz co kombinują.
Ja też właśnie nie wiem. No. Ciekawe, czy on tam jest.
Tam na tym dźwigu ktoś był też.
Mhm.
Teraz nie wiem, czy na tym dźwigu był koleś inny z innej drużyny, czy jego kumpel.
A może.
To nie wiem.
Ja tam patrzę, kurde, i nie ma dziada żadnego. Nie.
Nie widzisz nikogo? To może jego kumpel był, wiesz?
Dobra.
Nie wiem, bo ja... Bo ja ci powiem, jestem tutaj w tej budzie, tutaj w tej budzie na czujniku nikogo nie słyszę.
Mhm.
Na dźwigu, szczerze mówiąc, też nikogo nie widzę. Może go zabrał śmigłem, kur...
Może, może.
Nadciąga zrzut uzbrojenia.
No nie wiem. Ale dwa zrzuty lecą.
A. Idziemy po tego, nie? Po zrzutę.
Zbliża się gaz. Oznaczamy wam nową bezpieczną strefę.
No idę spróbować, wiesz? No chyba idę, ale kurde, nikogo nie widzę.
Dzigu, chyba kuźwa, albo ja jestem ślepy, albo faktycznie nie ma.
Niby, niby troszkę po tym update'cie rozjaśnione, ale kurde, powiem ci, Cold War lepiej ma zrobione te kolory. Tak, tak, zdecydowanie.
Tak? Lepiej widzisz?
Plecak jest, jak coś sobie weźmiesz z powrotem.
Pancerz do wzięcia.
Biegnie.
Biegną.
Chcesz tą, tą gwoździarkę?
Eee, tam beka, z tego nawet nie wiem jak się strzela nawet za bardzo, to...
Czas na wykonanie kontraktu minął. Straciliśmy cel.
Mina przeciwpancerna uzbrojona.
Stawiłem minę w razie W.
Hmm.
Koło tej paki.
To? Chciałem, ale...
To ja zamykam. Na stronę fabryki nikt nie idzie.
Tylko portu mówisz, tak?
Tak, tak, od portu, no sorki, kurde.
Z tyłu?
Ło, i, o, tam są!
No, no, spoko, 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 no.
Snajper na niebieskim.
Idź do wyznaczonego... Obrywam!
Dostałem,
Chmura
A, dobra,
dostałem.
gazu.
dobra, dobra, dobra.
Ja.
Nie wiem, czy będę go widział, kurde.
Jeszcze mi się słuchawki rozładowały. Znaczy ten wyłącznik.
Ej, a, widzę.
Nasi wysłali ostrzał kasetowy.
Ale jak wyjdziemy, to akurat wyjdę tu.
Wróg zgubił wasz trop. Jesteście bezpieczni.
Nie wiem, puściłem ile tam podejdę, zobaczę pod nich najwyżej Stasia, jak padnę, to
Hmm. Kurde, no.
trudno. Życz mi szczęścia. Widzisz gdzieś?
Idź do wyznaczonego punktu.
No przeładuj mi tą broń.
Ale oni, wiesz co, jak się odpaleńcy muszą być, bo oni mnie widzą. Oni mnie nawet, wiesz co, nawet mogli nie widzieć, a już do mnie strzelali i nalot puszczali, jak ja na martwej biegłem. Jeden out.
Nie wiem gdzie jest teraz, kurde.
Jeden out. Nie wiem, gdzie drugi, Stasiu.
Emil chyba go tam męczy.
Ty tylko zrobiłeś jednego. Zobaczymy się.
O kurna, plecy!
Kontakt!
Nie, kurwa, te dni to jest. Coś mi piszą teraz. Ja pierdolę.
Eee. Z ubikacji mnie zabił. Kurde, no się...
Wiem, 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 wiem.
Oto Gułag. Jeśli przetrwacie, będziecie mogli wrócić do służby.
Wiem, wiem, ja kurde z tyłu człowiek się rozdzielili dziwnie. O, shit, o, shit.
Szykuje się rozruba.
Ja bym zginął.
Ja pierdziuniam, no.
Szykuj się do walki. Kolej na ciebie.
Czemu to się tak dzieje?
Kurde, nie mam kewów, o, shit.
Jeśli tu wygrasz, to wrócisz do służby na froncie. Ale jeśli przegrasz, to pożegnaj się z misją.
Kurwa, nie przeładowałem jeszcze. Te słuchawki też, a. Ja teraz to w ogóle się nie, nie włączają nawet.
To jeszcze nie koniec. Twoja drużyna wciąż może cię wykupić.
Ja nie wiem. Nie wiem, czy ja mam włączone. Nie wiem, czy się włączyły te słuchawki, czy nie. Ja pierdolę. No. Niby tu... Co jest, kurna? A to jest lipa, nie granie.
One, kurde. To wszystko robione, kurde, nie mogę kasy pozbierać w ogóle.
Mm. Spoko.
Niewiele. Wszystko przetrzepane, kurde. Ja może cel jakiś wezmę.
Nie wiem, ja chyba rozkręcę te słuchawki.
Może, tak?
Idziemy.
Zobaczę, zajrzę.
Nie wiesz, jak się znasz na tym, to możesz zobaczyć, nie?
No.
Ja to pojęcia tam, nie wiem, rozkręciłbym, nie wiem, czym to skręcił z powrotem już.
A to tylko zdejmujesz tą gąbkę całą z tego ucha. Tam wszystko.
No jak się tam coś, ktoś troszkę zna, to tak. Ja tak, wiesz, to tak, kurde, powiem ci średnio. A, będą siedzieć, kuźwa, na górze pewnie i takie.
No, a miał być niższy, nie? Ten Nakatomi. Czy jak to się tam nazywa.
Uzbrajam minę przeciwpancerną.
No to teraz nie ma chyba sensu, kuźwa, to mi...
No, nie, nie, graj.
Kurna, siano potrzebne jest, czekaj, gdzie tu, kuźwa?
<laughs> Graj swoje.
Nie no. A, coś tu wykupienie jakieś chyba poszło, a dawaj tam. Chyba przy sklepie jakieś wykupienie poszło.
Te dźwięki w ogóle tak gdzieś słabo słychać, nie? W tej grze. Teraz, po tych update'ach wszystkich.
O.
Mati, jesteś jeszcze?
Aś!
Dobra, dzięki.
<laughs> Jaki prezencik dali?
<laughs>
Wiesz co, tam po swoje graty możesz spróbować polecieć.
Aha, no, tak, tak, tak.
Wiesz gdzie były, nie? Czy nie? Nie wiem, jak chcesz.
Polecę, polecę, no.
Idź do wyznaczonego punktu.
Gdzieś tutaj.
Idź do wyznaczonego punktu.
Tam one w tym polu były, tam przy tym kiblu.
No. Tak, tak.
Ja jeszcze i graty powinny leżeć, chociaż nie wiem, czy jeszcze będą leżeć.
Nie, no są.
Ciężko powiedzieć, czy nie poznikało. Są, tak?
Tak, tak. A i były gdzie?
Ja się kieruję w pewną stronę.
Mhm, a i...
E, jedno w kiblu, jedno przy kiblu, a jedno...
No, no, aha.
A jedno, kurde, całkiem blisko gdzie zginąłeś, trochę bliżej jak się szło do tego, tego mm, jakiegoś bunkru, tylko nad bunkrem, nie, nie, nie na dole, tylko jeszcze na skałce.
A, on tu poznikały i...
Jak stąd wyjdę?
Dobra, tam.
Pewnie tak.
Proszę.
Tam plecak powinien jeszcze zostać cały czas, nie? Plecak powinien być cały czas.
Nie, nie, nie było.
Ja zostawiłem ten plecak, twoje graty.
Okej.
Na twoich gratach zostawiłem plecak.
Okay.
To ja znajdę to. Ja może zaraz przyjdę, znajdę to.
Dobra, lecę tam do ciebie.
Zbliża się chmura gazu.
Nie wiem, czy tą lupę mam brać,
A tak,
Wyznaczamy nową
czy nie?
telefon. A, dobra.
bezpieczną strefę.
Z namiotu.
A to weź jak chcesz.
Się zrobi, muszę.
Mam tu kontrakt łupieżca.
Też to weź. trzydzieści dwa metry. Mam po prawej, czyli... trzydzieści dwa. Są w tym budynku by byli, tak?
Ja, no to jest.
O,
No nie wierzę w te słuchawki.
A, gdzieś tu są. Ale nie w tym budynku chyba. Nie wiem.
No zobacz ty, wyłączają się, a, a normalnie... No był power cały czas.
Nad nami B S P wroga.
Chory. Nie wiem. Duży.
Gdzieś koło mnie są, ale nie wiem gdzie.
Mhm.
Zidentyfikowano skrzynię z zapasami. Oznaczam lokację.
Są!
Zbliża się chmura gazu.
Powaliłem.
Ładnie, ale to nie, nie ci, nie ci. Uważaj, bo jeszcze jedni są koło mnie całkiem.
Kurde, i info nie dam. Lemią,
Tak, lądują.
Złota maska.
Na ciebie się czai, co? Ale zeskoczyli.
Kurde, no. Tak, tak.
Z tego budynku zeskoczyli, co ja byłem, polecieli chyba, chyba na tym dachu są tutaj.
Kurde, widziałem.
Rusza się!
Jeden, jeden był, wiesz?
Albo dalej kawałek.
Zabiłem, zabiłem.
Tak, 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 wiem, wiem, ci tam wiem, wiem, wiem. Na tych jeszcze tutaj, ale nie widzę ich.
Mhm.
Jeszcze przecież widziałem, przebiegał.
Jak znajdę ciebie.
No nie wiem.
Kontrakt zaktualizowany.
Zaznaczony light ping.
Nowy cel zlokalizowany.
Kurde, no zobacz, jak to jest.
Wysoki będzie leciał pewnie, co?
Ajajaj. Ja pójdę tędy. Kurde, no co jest z tymi słuchawkami?
Nikt przelecę tutaj.
Na głucho gram w ogóle.
A nade mną są gdzieś. Nie, kuźwa, nie wiem. Wiesz, że nie wiem, Stasiu?
Przerwać kontrakt. Straciliśmy cel.
Widziałem ich wcześniej na czujniku, ale kurde.
Hmm. Nie wiem, kurna, to jest papem, kurna, z tymi słuchawkami. Dostanę bułę, kurna, gdzieś z góry.
Zbliża się chmura gazu. Wyznaczamy nową bezpieczną strefę.
Nie wiem, może się w końcu naprawię. Nie wiem. O, nalot leci na Lemiego.
Kontrakt zlecenie, zgarnij.
Nalot poleciał na, na ciebie, nie?
Nie, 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 nie.
Nadciąga zrzut uzbrojenia.
Idę w twoim
Cel
Ło.
kierunku.
zlecenia zidentyfikowany.
No dobra, ci siedzą na
Rozwal drania.
Mhm.
górze na pewno.
Prawej też mamy. No możemy do tego budynku się kierować dużego. Zobaczymy, może przy tym dużym budynku coś ugramy. Nie wiem.
Dobra.
Pozostało tylko dwudziestu pięciu.
Chcesz rzut spróbować wziąć kogo?
Oby tak dalej.
Nie, ja mam kewy, mam. Plecak mam, wszystko mam. Po tamtym zebrałem.
Cel zlecenia zdjęty.
Tu, tu na pewno na dół ktoś biegł, nie?
Znakomicie.
Więc jest koleś ląduje jeden tutaj. Tu, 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 tu leci, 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 widzę. Na dachu jest, na dachu jest.
Idę po ciebie.
Aha.
Po, le, po naszej lewej.
Dobra.
Jest kolejny leci, widzisz?
Ja znajdę ciebie.
Na pewno.
Kewa jest, dobra. Trudno, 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 nie dam rady. Idę tu na górę zobaczyć.
Dobra. O, tutaj.
O, siepie, snajper! Kurwa, gdzie ja
Jest wróg.
Nadlatuje chmura gazu.
wlazłem?
No.
Gdzie ja wlazłem? Kuźwa, wlazłem, dobra, uciekłem. Ja, ty dwóch miałem wycelowanych.
Tak?
Jestem na, tak, yy, na tym, na tym banku są, wiesz?
Tak, widzę, widzę, widzę,
Nad nami B
Rzucają
Tam jest
no.
S P
bezpieczna
tobą, strzelają się.
wroga.
strefa, ruchy!
Jeszcze ktoś tu...
To ty jesteś nade mną? Nie.
Nie, pod tobą. Jeszcze ktoś jest pod tym. Tutaj y, od paczek. Bo walili do niego. Ta jest.
Nad nami B S P wroga. Uwaga, wrogi
Jest wróg.
To jest nade mną ktoś. To
żołnierz.
Tak, ja, ja.
ty strzelałeś, czy ktoś nade mną?
Ja waliłem. On za murkiem jest.
A, a.
Podjeżdżam je.
To ci dalej. Y...
Nad nami B S P
Kurde, nie
Mam, mam.
Dobry
widzę.
wroga.
strzał.
O ładnie, o ładnie. Czekaj, bo ja, ja... Dobra, spoko, bo ja jestem na piętrze.
Mhm.
Ja nie widzę tam kompletnie.
Spoko, spoko.
Mi przeszkadza ten daszek y, szklany.
Mhm.
Ktoś potrzebuje tej maski przeciwgazowej?
Więc, więc ja nawet tak będę musiał chyba wyskakiwać.
Dobra.
Mina przeciwpancerna uzbrojona.
Ja idę za strefą jak coś.
No ja muszę i tak chyba wyskoczyć, wiesz?
Chyba tak, bo to...
Wow!
Kontakt! Tutaj są!
Co?
Zbliża się chmura gazu.
Dobra, mam drugiego.
Przyjęliśmy nową bezpieczną strefę.
Kolejnego znaczy. O, to ty. Dobra, ale się wystraszyłem.
O kurwa.
Ja pierdzieniam, ale mnie wystraszyłeś.
Lecę na ten budynek.
Dobra.
Strzelają do mnie!
Dobra, jestem tutaj na dole na razie.
Dobra, ja wjeżdżam na górę chyba. Albo nie, zostaję na dole.
Uzbrajam minę przeciwpancerną.
Myślisz?
Nie, zostaję na dole.
Nie, to zostaję na dole teraz.
Ale...
Biegają chyba nad nami, nie? Czy nie?
Nie wiem, to ja.
Ty biegłeś, to może ty biegłeś.
Siema, kurozaur.
Ja jeszcze jeden nalot w razie W mam.
Dobra. Mam ke kewoboxa mam w ogóle.
To ciężarówka jest w razie W, nie?
Tak, tak, tak.
E, ja mam kew jakby coś. Jak chcesz, to kew ci rzucę.
Nie, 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 spoko, spoko, mam, mam.
Weź sobie, weź ci rzucę. Masz jeszcze, dobra.
Ja mam, no.
E, wykupiło się coś w sklepie? Może pod ciężarówkę będzie podbiegał? Czekaj, go.
Zbliża się do was chmura gazu.
Nie, nie widzę, że bieg. Ale gdzieś w sklepie wykupywał.
Mhm.
Może pod rzut będzie szedł.
Może, może.
Które nie widzę. Jest, jest tam, biegnie. Jeden bez kewów? Kurde, dobra, trzeba spieprzać.
Ło!
Fuck!
Z drogi, ja prowadzę.
Ja... <laughs> Ja dołem biegnę, jakby co.
Dobra. A, dołem, tak? Dobra, ja też. Ja, to ja, ja.
To biegnie nad nami.
Ja wejdę na górę.
Dobra, ja jestem na dole.
Tam na dach są.
Strzelają do mnie!
Zbliża się chmura gazu.
Tak, jestem na dole też.
Wyznaczamy
Puszczę ich
Mhm.
nową bezpieczną strefę.
nalot.
Tam są.
Nasi wysłali ostrzał kasetowy.
Uważaj, mój nalot.
Kurde, te słuchawki mi się wyłączają, no nie wierzę, nie.
Jest wróg.
No, to będzie jednak jedna tylko partia dzisiaj rozegrana. Miała być krótka, jest długa.
Hm. Ale...
Dobra, coś tam rzuciłem, ale chyba bez powodzenia. czterdzieści osiem metrów na siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt E, coś takiego.
Zbliża się gaz.
Dokładnie na wprost. Oj, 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 oj.
Uzbrajam minę przeciwpancerną.
Gdzieś tu, dobra. Tak, ląduje, ląduje, na dachu wylądował, no, widziałeś?
Zauważyłem wroga.
Jeden jest na dachu, naprzeciwko, tutaj, Stasiu.
Rusza się!
Kolejny.
Jestem pod ostrzałem. Jest wróg.
Zostało tylko dziesięciu, dasz radę.
Ja pierdziunią, włączcie się, bo jest kurna action.
Zbliża się chmura gazu. Bezpieczna strefa przeniesiona.
No, dobra. Tam jeszcze ściachałem jednego. Ło.
Zbliża się chmura gazu.
Dalej pójdziemy sami.
No, nie włączyłem się.
Dawaj, idziemy.
Gdzie będą biegli?
Jesteś w pierwszej piątce.
Nad nami są.
No, no.
Teraz musisz już tylko wygrać.
Tam jednego ściachałem, jak leciał. Kurde, no taki action, no to...
Nic, chyba gaz wezmę.
Obrywam!
Ja obiegam, obiegam.
Zbliża się gaz.
To ja, to ja.
Oznaczamy wam nową bezpieczną.
Jest tu! Bez kewu! Bez kewu! Ajajaj.
Chmura gazu.
Graj swoje. Ale kampus. Zaraz ci wybiegną. Jeden na jeden, no. Ale mi to ma już. Mu zaraz wyjdzie.
Ja mam.
Jest.
No i kuźwa, tak to się robi, kurna!
<laughs> Brawo, pomimo tych, tych.
Woo! Tak jest, kurna.
No.
Pomimo tych kurna słuchawek nasranych później w głowie, jedna partyjka wygrane, zobacz, tak to się robi, kurwa.
Eee. <laughs> No. Bardzo ładnie.
Jeden partition, kurwa, wygrane. No i elegancko, kurde.
Elegancko.
Ej. No i super.
Ja.
Ale mi mówi, na dwie partyjki wpadnę <laughs> przed pracą. <laughs> Elegancko.
Mhm.
No.
Jedna, no kurde, powiem szczerze.
Końcówka dobra była, nie?
Fragów za dużo nie było, ale...
Tak, tak. Mi tam podlatywali cały czas.
Fragów za dużo nie było tamtego, ale, ale jakoś ten się pograło, no fajnie, fajnie.
Tak, tak. A czemu nie ma zagraj?
Aj.
No, fajne.
Tutaj chyba wychodzi, czy nie ma czarny ekran?
Nie, nie, wiesz co, nie.
Ja wiem, nie, nie, mówię tu czarny ekran mam. Nie wiem, czarny ekran mam? Nie.
Czekaj, wyjdę i włączę jeszcze raz, bo zbagowało coś. Była ta...
Tu nie wyjdzie. O, dobra, czarny ekran miałem się.
Mhm.
No, czarny ekran był. No i super, no i fajnie, jedna partia szybka poszła.
No, teraz, teraz druga.
No szybko, no, szybka nie była, wygrana była.
<laughs>
Nie!
Tak?